Dzień dobry, dzień dobry, witamy na kanale Taxi Spychu. Dzisiaj mecz Polska Szwecja. Polska Szwecja i szybki konkursik. Kto wytypuje prawidłowy wynik meczu jako pierwszy pod tym filmem napisze, jaki jest wynik meczu, wygrywa taki kubeczek. Kochanie, pokaż. Taki kubeczek Taxi Spychu. Yy, także, a drugi, yy, druga nagroda będzie, ale pod filmem trzeba napisać yy, film. Yy, dobra, widać ładnie, kochanie, na dół daj go. A druga nagroda będzie czapka reprezentacji Polski z orzełkiem. Zdjęcie wrzucę tutaj, za chwilę pokażę się zdjęcie tej czapeczki. I żeby, to, żeby brać udział w, w losowaniu, wygrać, żeby była możliwość wygrania tej czapeczki, proszę napisać wynik meczu pod filmem, jak Hiszpania nie wykorzystuje rzutu karnego i moja reakcja. Ten film za chwilę będzie, za chwilę będzie tutaj ten film pokazany i tam trzeba wpisywać wynik meczu, wynik meczu dzisiejszego. Także osoby, które napiszą prawidłowy wynik meczu pod tym filmem, biorą udział w losowaniu kubeczka. Mogą wygrać kubeczek. Pokaż kubeczek jeszcze raz. Tak? A osoby, które napiszą prawidłowy wynik meczu, prawidłowy, jedna osoba, która napisze prawidłowy wynik meczu jako pierwsza pod filmem niewykorzystany rzut karny dla Hiszpanii. Ten film tutaj będzie koło mojego paluszka. Wygra, wygra tą czapeczkę, którą też za chwilę tutaj będzie pokazana. Nie tą, którą ma córka, tylko czapka z daszkiem i ją pokażę. Też będzie wklejona na koniec filmu, jak wygląda ta czapeczka. Także pozdrawiamy i czekamy za waszymi, za waszymi typami. osiemnasta oglądamy mecz, a ja postaram się około siedemnastej piętnaście odpalić live'a. Mam nadzieję, że, że uda, uda mi się wrócić, bo mam trochę dzisiaj obowiązków, także mam nadzieję, że się uda wrócić i tego live'a odpalić. Do zobaczenia, pozdrawiamy, pa pa!
Pa, pa. Powiedziałeś?